No i taki start w najgorętszy okres w życiu każdego gracza, to ja rozumiem. Jeśli mijający wrzesień ze Starfieldem, nowym Mortalem, Baldur's Gate 3 na PS5 czy dodatkiem do Cyberpunk 2077 wydawał wam się dobry, to poczekajcie tylko, jak zobaczycie, czym uraczy nas październik. Oj, najbliższe tygodnie dadzą nam do wiwatu, nam i naszym portfelom. Wierzcie lub nie, ale takiego nagromadzenia potencjalnych hitów w tym roku jeszcze nie było i prawdopodobnie już nie będzie. No to co? Kubki z ciepłą herbatą lub kawą w dłoń i zapraszamy do oglądania. Oto z czym przyjdzie nam się zmierzyć w ciągu najbliższych kilku tygodni. A, i jeszcze jedno. Sponsorem październikowego wydania najciekawszych premier gier jest Bank PKO SA, posiadający w swojej ofercie konto przekorzystne dla młodych z niezłym zastrzykiem dodatkowej kasy na początek. Co więcej, wybierając kartę z wizerunkiem gamingowym można zgarnąć punkty wymienne na nagrody, w tym doładowania do PlayStation Store i Xbox Live. A teraz już zaczynamy naszą zabawę w premiery. Tęsknicie za grami w klimatach Indiana Jonesa bądź słynnej pierwszej mumii? No to ten tytuł powinien wam się spodobać. Alternatywne lata 30. ubiegłego wieku, grupka awanturników wyrzutków o niezwykłych umiejętnościach i złowrogi kult próbujący zdobyć władzę nad światem, wchodząc w posiadanie starożytnych artefaktów i budząc do życia pradawne moce. Sami przyznacie, brzmi to całkiem nieźle. Dorzućmy do tego jeszcze strategiczną rozgrywkę, mocno nawiązującą do takich legend jak XCOM czy Commandos oraz fakt, że gra już w dniu swojej premiery pojawi się też w Game Passie. I hit mamy chyba murowany, a przynajmniej my na to liczymy.
You're going to help me save the world.
Pewnie teraz kręcicie nosem, co? Żeby po tak obiecującym początku pokazywać jakiegoś minecraftowego Tomka i przyjaciele. Mówcie jednak co chcecie, ale jest jakaś niesamowita magia w tym kolorowym, zbudowanym z wokseli świecie, w tych małych pociągach i niewielkich dioramach, które przyjdzie nam tutaj ustawiać, kładąc tory, stacje czy budynki. Jak na grę logiczną to może być całkiem miłe, relaksujące doświadczenie. Chyba nie ma co zaprzeczać, że ten tytuł nie miał łatwego startu. Jego pecetowa premiera, która miała miejsce prawie rok temu, nie spotkała się ze szczególnie gorącym przyjęciem. Zbyt dużo problemów i dość osobliwe podejście do monetyzacji zrobiły tu swoje. Jakiś czas temu twórcy obiecali jednak poprawę, która ma pchnąć tę kooperacyjną strzelankę w mrocznym uniwersum Warhammera 40 000 na nowe, bardziej RPGowe tory. Czy to nastąpi już teraz, wraz z mocno opóźnioną Xboxową premierą? Przekonamy się niebawem.
Jedni powiedzą teraz, że Hellboy na taką grę nie zasłużył. Drudzy będą pewnie zachwycać się tym specyficznym stylem graficznym, któremu całkiem blisko do kart komiksu. W proces tworzenia gry zaangażowany był zresztą twórca postaci diabelskiego chłopca. Jeśli więc lubicie tego typu klimaty, to przy tej przygodowej grze akcji powinniście się dobrze bawić. Jeśli nie, no cóż, to może lepsza będzie nasza kolejna propozycja. Tak, na ten tytuł czekaliśmy. Nowy Assassin's Creed ma być bowiem powrotem do korzeni całej serii, znacznie bardziej kameralny, bez wielkiego otwartego świata i całego mnóstwa niepotrzebnych zadań. No i znów zawędrujemy tutaj na średniowieczny Bliski Wschód. Słowem, będzie to coś jak legendarna już jedynka, tyle że na sterydach i z nowym, choć znanym już bohaterem. A skoro tak, to powróci tu też kultowy parkour i to w najlepszym jego wydaniu, z widowiskowymi skokami wiary i płynnym poruszaniem się po dachach, ścianach i uliczkach tętniącego życiem miasta. Kto wie, może będzie to dla nas, fanów serii Assassin's Creed, łyk świeżego powietrza.
Embrace the fear.
Jak widać, październik będzie też bardzo łaskawy dla wszystkich miłośników porządnych nastawionych na symulację wyścigów. Szczególnie, że na kolejną, tym razem już next-genową odsłonę znakomitej Forzy Motorsport czekaliśmy aż 5 długich lat. W międzyczasie zdążyły ukazać się dwie odsłony Forzy Horizon, konkurencja też zresztą nie próżnowała. Nowy Motorsport ma więc wysoko ustawioną poprzeczkę. Czy będzie w stanie ją przeskoczyć? Patrząc na zwiastun i słysząc zapowiedzi o ponad 500 prawdziwych samochodach, ray tracingu, ulepszonej fizyce czy niesamowicie zaawansowanej sztucznej inteligencji kierowców, można być tego niemal pewnym. A i pamiętajcie, ta gra też trafi od razu do Game Passa.
That was your best lap yet.
Roblox to absolutny fenomen. Jakby nie patrzeć, ta niezwykła platforma do tworzenia własnych gier ma już 17 lat, a jej popularność cały czas rośnie. Efekt?
Enjoyed
Za chwilę wyląduje ona też na PlayStation.
across PC, mobile,
Można zapytać jedynie, czemu tak późno?
can't wait for you to explore millions of experiences together and to see what you create.
Seria Total War znów nabiera wiatru w żagle. Po przygodzie z Warhammerem Fantasy w końcu wracamy do historycznej starożytności, by w cieniu wielkich piramid powalczyć o prawo do tronu faraona, bądź też wielkiego króla Hetytów. I choć nowa odsłona nie powali nas raczej na kolana, dostępnych ma być jedynie kilka frakcji, to jednak przyniesie zapewne sporo radości fanom strategicznego zarządzania i toczenia bitew w najróżniejszych warunkach. No i będzie też na czym oko zawiesić, bo starożytny Egipt wygląda tu naprawdę zacnie.
Co prawda Star Trek to nie Gwiezdne Wojny i wielkiego szumu wokół tego tytułu raczej nie będzie. Ale spokojnie, odłóżcie może te widły i pochodnie, nie będą potrzebne. Przecież ta gra i tak zostanie dostrzeżona przez fanów rozbudowanych strategii. Dlaczego? No, skoro palce w tym projekcie maczało również studio Paradox, uchodzące przecież za króla gatunku Grand Strategy, to coś w tym musi być. Nie uważacie? Patrząc na to, jak świetnie prezentuje się na tym zwiastunie drugi Lords of the Fallen, mało kto by przypuszczał, że ten tytuł rodził się w takich bólach. Dość powiedzieć, że pierwsze wzmianki o kolejnej odsłonie polskiego Dark Souls pojawiły się, uwaga, jeszcze w 2014 roku. Co więcej, po drodze mieliśmy tu kilkukrotną zmianę producenta i różne inne mało ciekawe przeboje. Ale wiecie co? To już nie ma żadnego znaczenia, bo reboot Lords of the Fallen wygląda oszałamiająco. Mocno trzymamy kciuki za to, by w parze z oprawą i niesamowitym klimatem szła tu również rozgrywka.
They brand me evil, a tyrant.
No proszę, Sonic znowu wjeżdża na pełnej, tym razem szczególnie mocno uśmiechając się do tych najstarszych fanów serii. Ta odsłona cyklu to bowiem wyraźny powrót do ultraszybkiej klasyki, choć w nowoczesnym wydaniu. Dostaniemy tu więc grafikę 3D, pełen wachlarz ulubionych bohaterów, sporą ilość zręcznościowych wyzwań i, co chyba najważniejsze, możliwość przejścia całej kampanii w towarzystwie trzech innych graczy. Oj, tyle dobroci naraz. Niektórym growym dinozaurom może nie wytrzymać piekawa z tego szczęścia. Był kaznodzieja z karabinem, czas na czarodzieja z gnatem. No dobra, to pierwsze to był film, a tu mamy zabawną sieciową popierdółeczkę, w której klimaty fantasy mieszają się z westernem, a survivalowa zabawa z kooperacyjnym rogalikiem z losowo generowanymi biomami. Ot taka miła gra na przeczekanie przed czymś znacznie większym i poważniejszym. Hercule Poirot, jeden z najsłynniejszych detektywów świata, ma ostatnio dobrą passę. Ledwie w sierpniu rozwiązywaliśmy jego słynną sprawę londyńską, a już za chwilę wsiądziemy wraz z nim do Orient Expressu. Miejmy tylko nadzieję, że tym razem bardziej nam się poszczęści i nowy tytuł oczekiwań nie zawiedzie. Bo niestety z tym w przypadku tej serii bywa różnie.
Lubicie nietypowe rogaliki? Tak? No to ten tutaj powinien wam się spodobać. Raz, że to znany już z innych gier tego studia Uniwersum Endless. Dwa, że mamy tu mieszaninę taktycznej strzelanki, RPG i gry z gatunku Tower Defense, idealną zarówno do zabawy w pojedynkę, jak i w trzyosobowej kooperacji. I wreszcie trzy, że całość mocno zanurzona jest w komiksowych klimatach science fiction z całą masą najróżniejszych kosmicznych potworów do ubicia. To jak? Spróbujecie? Robin Hood, potężne działa, latające fortece, czary, tarcze energetyczne i mechaniczni przeciwnicy zupełnie nie z tej bajki. Takiej legendy o księciu złodziei z pewnością jeszcze nie widzieliście. Ale choć całe to połączenie wydaje się zupełnie absurdalne, to jednak w tej sieciowej młódce jest coś intrygującego. Czy to bohaterowie? Raczej nie. Braciszek tak, jako rosły gość z wielką energetyczną maczugą jakoś średnio do nas przemawia. Ale może szybka kooperacyjna rozgrywka przyniesie tu jakąś miłą niespodziankę. Miejmy nadzieję.
Sing heart. And when the time has come to fight fire with fire,
Jak widać, spodobało się wam śmiganie po zwariowanych torach Hot Wheelsowymi resorakami. Jakby nie patrzeć, minęły ledwie 2 lata od premiery pierwszej odsłony tej serii, a już mamy jej kontynuację. Czego możemy się po niej spodziewać? Z pewnością jeszcze bardziej szalonych i widowiskowych wyścigów, nowych, niesamowitych pojazdów i towarzyszących im unikalnych manewrów, które mogą zmienić wynik każdego starcia. Oczywiście nie zabraknie tu też edytora tras i samochodów, czy całkowicie nowej historii w trybie kampanii. Słowem, mamy tu chyba wszystko, o czym maniacy Hot Wheels mogli sobie tylko zamarzyć. Oj, ten tytuł ma szansę potężnie rozgrzać październikową atmosferę. Nie dość bowiem, że to prawdziwa next-genowa perełka, to jeszcze mająca ponoć wycisnąć PS5 siódme poty. No, skoro mamy tu aż dwóch Spider-Manów, a do zabawy przyłączy się później także Venom, to z pewnością będzie gorąco. Zresztą same zwiastuny mówią o tej grze prawie wszystko. Będzie się działo i będzie srogo. Drodzy posiadacze PlayStation 5, nic tylko wam pozazdrościć.
But he's here on some kind of hunt. You know, if you need me, I'm just a call away.
Trzeba to Nintendo oddać, ma niesamowite pomysły na rozgrywkę. Są tak dobre, że nawet z takiej wydawałoby się prostej platformówki potrafią zrobić grę, o której marzą miliony graczy nerwowo odliczając dni do jej premiery. Ktoś powie zaraz, że to przecież Mario. Te gry zawsze są hitami. A i owszem, ale czy to wyłącznie zasługa wąsatego hydraulika?
Z czym kojarzy Ci się budowanie miasta? Jeśli przed oczami staje Ci wówczas SimCity, to niestety znaczy, że jesteś już starym piernikiem. Królem tego typu gier jest obecnie Cities: Skylines. A właściwie to chyba był, bo zaraz nadejdzie jego następca, większy, lepszy, ładniejszy. Postęp technologiczny, jaki dokonał się przez lata w branży gier, w tym tytule będzie widać jak na dłoni. I nie chodzi tu tylko o oprawę wizualną. Miasta mają być tu żywymi organizmami, a każda nasza decyzja ma mieć wpływ na ich mieszkańców. Co dokładnie to oznacza? A to już sprawdzicie sobie sami. Pamiętajcie, że ten tytuł już w dniu swojej premiery również trafi do Game Passa. Pewnie gracie jeszcze w Baldur's Gate 3, co? Ale może akurat chcielibyście od tej gry odpocząć i spróbować czegoś nowego, na przykład mrocznego RPG z mocnym taktycznym zacięciem, aktywną pauzą i widowiskowym bullet time'em. W tej polskiej produkcji to wszystko znajdziecie. Oczywiście jest też nieliniowa fabuła, różne klasy postaci i ponad 12 specjalizacji. Słowem, mamy tu chyba wszystko, co potrzebne do dobrej zabawy. To jak? Ktoś się skusi? Tego tytułu nie trzeba chyba nikomu przedstawiać. Jakby nie patrzeć, ta taneczna seria ukazuje się nieprzerwanie od 14 lat. Najwyraźniej jednak wesołe pląsanie przed ekranem telewizora wciąż nam się nie przejadło. No ale skoro branża muzyczna nieustannie dostarcza nowych hitów, od których nóżka sama chodzi, to raczej trudno się temu dziwić. Przyznam szczerze, że dawno nie byłem tak rozdarty. Seria Metal Gear Solid to przecież absolutna legenda i każda gra z tego cyklu zasłużyła na mocne odświeżenie. Niestety ten pakiet remasterów raczej nam tego nie przyniesie. Będzie za to możliwość przypomnienia sobie 5 pierwszych odsłon tego kultowego już skradankowego cyklu i to na każdej z obecnie królujących platform. Trochę szkoda, ale jak to mówią, na bezrybiu i rak ryba. W naszych zestawieniach najciekawszych premier gier staramy się docenić oryginalne, nietypowe projekty. I to jest właśnie jeden z nich. No bo ile znacie gier, w których kontrolujemy szpital polowy, walczymy o życie i zdrowie rannych żołnierzy i podejmujemy naprawdę trudne, czasem moralnie dwuznaczne decyzje?
My fears held in the trenches to try and make more room, to make things better.
W War Hospital dostaniemy to wszystko w pigułce. Co więcej, ta polska produkcja postawiła na dość rzadkie ostatnio klimaty I wojny światowej, co samo w sobie może być dodatkowym magnesem.
I got on the table quickly. The German who shot me had more sympathy in his eyes than the surgeon.
My jesteśmy zaintrygowani, a wy?
They're exhausted. They're still doing their best.
We can't do a good job under these conditions. Where are the bandages I asked for?
Tak, dobrze widzicie, napakowany adrenaliną Ghostrunner powraca. Będzie jeszcze szybciej, jeszcze ciekawiej i bardziej hardkorowo. W tej grze ginąć będziemy często i gęsto, ale za to frajda z pokonywania kolejnych lokacji, przeciwników czy bossów powinna być niesamowita. Dlaczego? Bo twórcy chwalą się, że nic nie jest tu liniowe, a sama gra zachęcać będzie do eksperymentowania. No, z taką muzyką w tle, aż chce się samemu podkręcać tempo rozgrywki. I ciąć, rąbać, kopać, przypalać. Oj, chyba się zagalopowałem, ale kumacie, o co chodzi, no nie? No i proszę, jeden z najlepszych pecetowych tytułów ostatnich miesięcy za chwilę wyląduje też na pstryczku. Śmiejecie się? A my nie żartujemy, Dave the Diver to naprawdę niesamowity tytuł. Nietypowy, oryginalny, z całą masą ciekawych pomysłów na urozmaicenie zabawy. Czego tu bowiem nie ma? Jest nurkowanie, polowanie na ryby, prowadzenie restauracji, odkrywanie ukrytych w głębinach tajemnic, a nawet hodowla własnych ryb. Wierzcie lub nie, ale ta gra co chwila czymś ciekawym zaskakuje. Co tu dużo gadać, to prawdziwa, niezależna perełka, którą każdy posiadacz pstryczka powinien sprawdzić. No, na ten tytuł tośmy naprawdę się naczekali. Pierwszy Alan Wake pojawił się bowiem ponad 13 lat temu. I choć twórcy tej serii przez ostatnie lata w innych grach starali się do niej nawiązać, choćby w całkiem niezłym Control, to jednak może mieć ona pewną trudność z dotarciem do graczy. Jasne, pod względem oprawy graficznej ten tytuł to absolutnie pierwsza liga. Klimat mroku i grozy też wydaje się tu wyjątkowo srogi. No, skoro to ma być rasowy survival horror, to inaczej być nie mogło. Pytanie tylko, ile w tym wszystkim zostało z Alana Wake'a? Cóż, przekonamy się już wkrótce.
There's something I'm forgetting. Something important.
Niesamowite, ale koncern Electronic Arts znowu miło zaskakuje. Po 3 latach ktoś tam na górze przypomniał sobie, że przecież mają w swoim sportowym portfolio coś więcej niż tylko kopanie piłki. I tak mieszane sztuki walki powracają w nowym, ponoć jeszcze lepszym wydaniu. Ma być realistycznie, płynnie i dużo bardziej brutalnie. Spodziewajcie się więc lepszych animacji, większej ilości detali i systemu obrażeń, który nie tylko będzie zmieniał wygląd naszych zawodników, ale także wpływał na ich możliwości. Miejmy nadzieję, że nie są to tylko czcze przechwałki.
Zgodzicie się chyba, że Władca Pierścieni to absolutnie fenomenalna marka. Tym większy żal można mieć jednak do twórców gier, że nie potrafią ostatnio jakoś wykorzystać drzemiącego w niej potencjału. Gollumowi to się ewidentnie nie udało. Czy ten projekt zdoła przełamać złą passę? Mamy tu trochę survivalu, mamy trochę Minecrafta, przygody i kooperacyjnej zabawy nawet do 8 graczy jednocześnie. Kto wie, może więc nie będzie to wcale takie złe. I tego lepiej się trzymajmy. Macie dość już tych wszystkich Battle Royale tworzonych na jedno kopyto? No to co powiecie na starcie głupkowato wyglądających gołębi? Wiemy, brzmi to niedorzecznie, ale dobrze radzimy. Dajcie tej grze szansę, bo w składających się nań iście zwariowanych minigierkach drzemie niesamowity, wręcz imprezowy potencjał. Tu Micha się cieszy nawet jeśli przegrywamy z Kretesem. Spróbujcie, będzie w Game Passie, nie pożałujecie. Lubicie nietypowe, relaksujące produkcje? No to ta taka będzie. Mogłoby się wydawać, że gra o wspinaniu się na wielką, tajemniczą wieżę dość szybko zacznie nas nudzić. Twórcy przygotowali tu jednak dla nas cały szereg różnych wyzwań, przez co droga na górę to jedna wielka przestrzenna łamigłówka. Co najlepsze, nikt tu nie narzuca nam tempa, nikt nie wymusza konkretnego podejścia. To od nas ma zależeć jak, co i gdzie. I tak oto dotarliśmy do końca naszego październikowego zestawienia najciekawszych premier gier. Sami przyznajcie, jest tego całkiem sporo, a i grubych hitów w ciągu najbliższych kilku tygodni brakować raczej nie będzie. Tym razem problemem może być więc nie brak dobrych gier, a brak czasu, by wszystkie je ograć. Co prawda listopad pod tym względem zapowiada się dużo skromniej, ale przecież i tam czekają nas potężne emocje. Nasza rada? Dobrze wykorzystajcie nadchodzące tygodnie, grajcie i cieszcie się z nowości. A my widzimy się już za miesiąc przy okazji kolejnego odcinka naszej serii. Trzymajcie się i bawcie się dobrze.